Mamuś! Mama! Matka! No co? Magda! Co? Zapytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co ja mam kupić, to ma być cienki czy gruby. Co? Zapytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co ja mam kupić, to ma być cienki czy gruby. Matka! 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 Co kurna? Monika się pyta, czy ten szczypiorek, co ona ma kupić, to ma być cienki czy gruby. Co? Monika się pyta, czy ten szczypiorek, co ona ma kupić, to ma być cienki czy gruby. Koperek do jasnej cholery!